Siema ludzie. Dzisiaj gramy w zwykłe strzelaniny. Tak, jest, gramy. Uwaga, klikam. Żebyście widzieli. Kliknąłem. Albo nie, to do drugiej ręki. Nie możecie, nie możecie mojej twarzy zobaczyć, ponieważ nie mam na sobie specjalnej maski szczuro, szczura. Więc jestem przebrany za szczura, żadnych przedmiotów szczura. Przepraszam. A zatem dwanaście minut wam wystarczy. Okej, dwanaście. Homper homp. Hmm. Cie. Gorąca propozycja Fire Homper. Wystarczy wam? Wiecie, wygrywają tu greszkę strzelcy, żeby wyrównać. To zostanie, to zostaną jeszcze. A wiesz? Smażymy grilla, grilla robimy. To nie fair, bo się nic nie stało. Ktoś, ktoś go zabił. Tam jest jakiś dziad! Ej ty, wredoto! Przecież to nikogo nie ma, przecież tylko ten dziad, którego i tak zabiję. Samobójstwo popełnił. Ja go spaliłem, on się zabił. Także mu tak. Frajer. Chcę być zombie. Na sto procent chcę być zombie. Patrzcie. osiem zero! osiem zero! Ja, przecie, ja przecie... Ty przecierko. To się w ogóle da że zabić. O, stracił połowę życia. La, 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 la. Koleś, ty się odsuń. Ja to, ja to eliminuję. Dobra, facet. Chodź to. Ja to eliminowałem. Tylko eliminował.
Żreć! Pyszne to było, wiesz, koleś. Najlepiej z sałatką. Jakaś sałatka do tego może? Po grecka? Greckie takie? Pyszne żarcie greckie. Jasne, no bo... No ba! Ba, że tu wskoczę normalnie, koleś. Czemu ty wyskoczyłeś? <laughs> Z boi Dudek! O Jezus! Tamto to właśnie było jego. O masz! Ogień ci od razu da sił. Wynoś się od mojej chałupy. No leczcie mnie, przyjaciele. Jajo! Idealne dla nazwa dla takiego patafiana. Jajo. Czemu je paś... Pancierz? Paździerz. Widzicie? Ciągle je wygrywamy. Gdzie ten paździerz? Tam jest jakiś! Zapoluję se na gołe dupce, gołe dupce, pupca sru. Ty tam czekaj, ja to obejdę dookoła, okej? Chciałem to obejść dookoła. Żaby? Złote żaby z limitowanej edycji. Złote żaby. No takie złote to jest z limitowanej. No czujcie za naukowca w złotym kubraczku, w złotej czapeczce, to od razu zobaczycie z edycji, że z edycji. Boże, zo... Musiał tu przejechać tramwaj Zombosa, niż być grze. Kurde! No jeszcze to był taki przysmaczek pyszny. A kurde. Aha! Ninja go! Ninja go! Ninja, ninja. Dobrze, nie raz się tak nie udwa, brałem sygnał. Okej. Zabili nas! Głowa z Minecrafta! No to niezłe było, akurat głowa z Minecrafta. Piękna, piękny łepek. trzydzieści cztery dwadzieścia. No to jest chamstwo. Okej, a zatem... O, patrzcie, przysmaczek już do mnie przyjechał sam. O Jezu! Tak na niego splunąłem, że aż pierdnął. No proszę. No dzięki, ale zjem cię z chęcią. Om nam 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 nam. Samaćcie. O Jezu, za dużo ich tu, za dużo. Zgapia. Tylko byś... A nie, w sumie nie zgapia, bo to było inne. Ech, aż tu od niego cuchnie jedzie, ohydne. Ohydny soldier. Aż piernął. Na niego plułem. Ohydny.
Który pierdzi. Teraz co mi zrobisz? Teraz co mi zrobisz? Zjem se soldiera na... Ale facet, ja chciałem cię tylko zjeść. Haha, trafiłem cię. Zobaczymy, kto wygra. Pokrótce. Zombie finish! Dobra, pogramy sobie w inną rundę. Dobra, włączam, a wy zgadnijcie jaką. W sumie to już wiem. A nie, nie wiecie, no bo nie wiecie, o co w tej rundzie chodzi. A zatem... Ja to potrzebuję sokiem, jakby co. Teraz jeszcze to ułożyć. Byłem spragniony i musiałem wypić swoją podkładkę. Podkładkę muszę. Sunflower. Wcześniej byliśmy roślinami, to zaraz będziemy zombiakami. Dobra. Nie wiem dlaczego, że... Nie wiem dlaczego, gdy jesteśmy... Co się ze mną działo? Najpierw był piasek, a potem co? A, patrzcie, dziadek tu leci! Ej ty, niezbyt napalony? Szybko, facet! Niszczyć, niszczyć! Au, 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 help! O kur... A, to był zdechły. Tam są dziady! Szybko, zastrzelić. Kolej, uważaj, bo ten dziadek, bo ten dziadek wredny tu leci. A, to on tam jeszcze był. Ej ty, paścierz! Stójżeż, dziadzie jeden! A shit, a shit, a shit, a shit. Paścierz nam podłożył bombę. Ty paścierz! Ty październik! Masz, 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 masz! Idę bić. Szybko, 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 ludzie! Samo się nie, to nie, zdy, nie zniszczy. Paścierz! Siemka paścierz, jak ci mijał dzień? Jego trup. Eee. trzynaście minut to trwa, wiecie? Jak to? Sorry. A zatem mamy... My tak spadamy z, z tych, no wiecie, schodów. A zatem ja tu czekam. Okej. Okay. Mają! Szybko skok! Mega skok. Tup, tup, tup. Macie wy dupy!
Do boju! Zaraz zdechnę. Pięć, cztery, trzy, dwa. Zdechlak. Yy, sorry, że to zastopowałem. Pomyliły mi się klawisze po prostu. No co? Co mi podskakujesz jeszcze, gnoju? Kurde, kurde, kurde! Strzela, strzela. Kurde. Tu jest. Masz, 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 masz. Miszma. O Jezus. Siema ludzie! Już po krótkim cięciu była u mnie siostra i musiałem niestety zrobić. Ty, paścierz! Kochasz mnie, kochasz mnie! Bo jak nie, to cię zabiję. O, to jest nasz. Max skoczył. Ktoś to ma. No! No! Where are you doing? What are you doing? What are you doing? Co on ze mną robił? Co on ze mną robił? Czemu akurat ze mną? Ma tu innych! Ja nie lubię seksu. A on akurat mnie wybrał, dziadek niedorobiony. Patrzcie, tu przyszedł. Mam to, mam to, mam to. To są, to są ludzie. To są dopiero ludzie. Boże, to są dopiero dzieci. Nie! Moje piękne skarbusie. Eee, Zabili, zabiłem ich, zabiłem ich. Zabiłem przynajmniej jednego. Co najmniej chyba jednego. Chyba, chyba jednego. Gonią cię facet! Facebok! A, tu był facet. Zabij, zabij, zabij! Wal, wal, wal! No, ty, koleś, koleś! Tak nie podskakuj starszemu, okej? I co? Podało się nowe życie. No, ja myślę. Po co ja do niego cztery aż zdążyłem? Wystarczyło jeden na takiego, na takiego zabitego. Kurde, patrzcie, gdzie on wlazł. Tu go nie zdolwiemy.
O nie! Dobra, są. Siema ludzie, już tu po krótkim skoku! Znaczy nie krótkim, bo to był wielki skok. O życie moje. Ej, ten przydupas tam biegnie. Nie raczy was to szczęściem? Myk... Przydupas ma! Przydupas! Szybko przydupasa! Gdzie przydupas? O Jezu, o Jezu, to nie moje! Poczekaj, koleś. Nie jestem przystosowany do pracy fizycznej. Wiesz? Do boju! Człowiek zawsze ten dobry, czy człowiek zły. I to na grillu! Szybko. A nie, tam nie, nie. Ej, ty, to moja zdobycz, wiesz? Ha, ha! Jeszcze kilka kroczków i wygramy, okej? Dobra, to jest już pomyślane. Subskrybujcie, komentujcie, hej!